Witaj na kanale Wieczorynka. Zapraszam Cię na nową, kolorową bajkę.
Franek uczy się przegrywać. Franek miał 10 lat i mieszkał w niewielkim miasteczku, w którym największą atrakcją był nowoczesny basen. To właśnie tam spędzał większość swojego wolnego czasu. Gdy tylko kończył lekcję, pakował do plecaka ręcznik, klapki i czepek. A potem biegł do szatni, w której unosił się znajomy zapach chloru. Basen był dla niego jak drugi dom. Niektórzy koledzy z klasy marzyli, by zostać piłkarzami, inni chcieli występować na scenie albo tworzyć gry komputerowe. Franek miał tylko jedno marzenie. Chciał pływać jak najlepiej potrafi. I choć czasem męczył się na treningach, a mięśnie bolały po długich seriach ćwiczeń, nigdy nie przestawał kochać chwili, w której wskakiwał do wody. Franek miał świetnego trenera, pana Marka, byłego mistrza Polski w pływaniu, który zawsze powtarzał: pływanie to nie tylko sport, to cierpliwość, dyscyplina i walka z samym sobą. Od kilku lat brał udział w zawodach międzyszkolnych. Zawsze podchodził do startu z nadzieją, że tym razem wreszcie uda mu się zdobyć medal. Ale historia powtarzała się za każdym razem. Startował, płynął, dawał z siebie wszystko. I kończył wyścig tuż za podium. Raz czwarty, raz piąty, czasem szósty. Zawsze o ułamek sekundy wolniejszy od kolegów, którzy ćwiczyli jeszcze ciężej albo mieli więcej doświadczenia. Po każdym takim starcie czuł ogromny zawód. Widział uśmiechy rywali, słyszał brawa rodziców, a na jego szyi nie wisiało nic, tylko mokry ręcznik i ciężar porażki. Pewnego marcowego dnia odbywały się zawody, do których przygotowywał się całą zimę. Trenował pilnie. Kilka razy w tygodniu wstawał wcześniej niż koledzy z klasy, by zdążyć na poranny trening. Potem szkoła, lekcje i znów basen. Był zmęczony, ale wierzył, że wysiłek się opłaci. Kiedy stanął na słupku startowym, serce biło mu tak mocno, jakby chciało wyskoczyć. Widział na trybunach swojego tatę i mamę, którzy mocno trzymali kciuki. Głośny gwizdek przeciął powietrze. Skok, uderzenie o wodę, chłód, który otulił go całego. Płynął rytmicznie, mocno, równo. Czuł, że daje z siebie 100%. Na ostatniej długości toru przyspieszył, walcząc do końca, gdy dotknął ściany i spojrzał na tablicę wyników i zamarł. Czwarte miejsce. Znów. Zaledwie pół sekundy za trzecim zawodnikiem. Zszedł z toru z ciężkim sercem. Ktoś klepnął go po ramieniu i pogratulował, ale on nawet nie odpowiedział. Wyszedł z basenu, owinął się ręcznikiem i usiadł na ławce. Poczuł, że oczy pieką nie tylko od chloru.
Po co ja to wszystko robię? Wyszeptał do siebie. I tak nigdy nie wygram. Może po prostu nie mam talentu, może to nie dla mnie. Wracał do domu w milczeniu. Plecak wydawał się cięższy niż zwykle, jakby w środku leżały nie tylko mokre rzeczy, ale i wszystkie jego marzenia. Wieczorem leżał na łóżku i wpatrywał się w sufit. W głowie krążyła tylko jedna myśl. Nie mam talentu, może to nie dla mnie. Tyle trenuję, a i tak przegrywam. Może lepiej odpuścić. Ktoś zapukał do drzwi jego pokoju. Mogę wejść? Zapytał tata. Chłopiec wcale nie miał ochoty na rozmowę, ale powoli skinął głową. Co się dzieje, młody? Zagadnął tata. Znowu przegrałem. Chcę przestać pływać. Może nie mam talentu. Wyrzucił z siebie chłopiec. A pamiętasz, jak kiedyś ci opowiadałem, że grałem w piłkę nożną? Przez 3 lata nikt mnie nie chciał w pierwszym składzie. Byłem za niski, za wolny. Każda selekcja była dla mnie trudna, bo nie padało na niej moje nazwisko. Wiele razy chciałem się poddać, ale pomyślałem sobie, że nie poddam się tak łatwo. Nie, dopóki nie zrobię wszystkiego, co mogę. Trenowałem po godzinach sam. Biegałem, boksowałem, żeby nabrać masy, robiłem pompki. W końcu się udało. Serio? Czyli nie od razu pojechałeś na ten turniej, o którym mi opowiadałeś? Zapytał chłopiec z niedowierzaniem. Serio, kosztowało mnie to bardzo dużo pracy. Pamiętaj, porażka nie oznacza, że nie masz talentu. Oznacza, że jeszcze nie skończyłeś drogi. Powiedział tata. Następnego dnia, choć wcale nie miał ochoty, poszedł na trening. Czuł się zmęczony i przygnębiony. Ale trener Marek zauważył to od razu. Zamiast kazać mu skakać do wody, usiadł obok i spokojnie wyjaśnił. Widzisz, powiedział, odpalając nagranie z zawodów w telefonie. Twoje nawroty są wolniejsze niż u innych. Tracisz tam cenne sekundy. Skupimy się właśnie na tym, bo w pływaniu nie wygrywa ten, kto tylko macha rękami najmocniej. Wygrywa ten, kto potrafi poprawiać swoje słabe strony. Od tamtego dnia treningi wyglądały inaczej. Franek powtarzał setki razy ten sam ruch, obrót pod wodą, odbicie od ściany. Czasem kręciło mu się w głowie, czasem miał ochotę rzucić wszystko i wyjść. Ale wtedy przypominał sobie słowa taty i trenera.
Porażka to lekcja. To nie była szybka droga. Każdy dzień był pełen wysiłku, ale po kilku tygodniach zauważył, że jego czasy naprawdę się skracają. Kilka miesięcy ciężkich treningów minęło szybciej, niż się spodziewał. Wreszcie nadszedł dzień najważniejszych zawodów w sezonie. Basen tętnił życiem. Na trybunach siedzieli uczniowie z różnych szkół, rodzice, trenerzy. Słychać było śmiechy, oklaski, a w powietrzu unosił się charakterystyczny zapach chloru, który Franek znał lepiej niż zapach własnego pokoju. Tym razem jednak Franek czuł się inaczej niż zwykle. Nie miał w sobie tej gorączkowej nerwowości, która zawsze kazała mu myśleć: muszę być pierwszy, muszę być lepszy od Bartka czy Tomka. Zamiast tego powtarzał w myślach: dziś ścigam się tylko ze sobą. Chcę być szybszy niż byłem ostatnio. To moja walka. Kiedy stanął na słupku startowym, serce biło mu szybko, ale spokojniej niż przed innymi wyścigami. Czuł, że nie biegnie na oślep za medalem. Płynie dla siebie, dla wszystkich godzin, które spędził w wodzie, dla każdego nawrotu, który ćwiczył aż do zawrotów głowy. Na miejsca. Start! Rozległa się komenda i sygnał startowy. Skok, zanurzenie, cisza pod wodą. Wszystko zniknęło. Publiczność, rywale, hałas trybun. Był tylko on i woda. Pierwsza długość. Równa, mocna, spokojna. Franek skupiał się na oddechu, na każdym ruchu ramion. Czuł, że panuje nad swoim ciałem. Nawrót perfekcyjny. Tyle razy trenował go z trenerem, że teraz wykonał go niemal odruchowo. Odbił się od ściany i pomknął dalej, jakby niósł go sam prąd. Na kolejnej długości mięśnie zaczęły boleć, ale chłopiec powtarzał sobie: nie patrz na innych, to twój wyścig, twoja droga. Drugi nawrót. Znów udany, mocne wybicie. Ostatnia długość, najtrudniejsza. Ramiona ciężkie jak kamienie, płuca płonęły, ale w głowie była tylko jedna myśl. Jeszcze kilka ruchów. Jeszcze trochę. Pokaż sam sobie, że potrafisz. Kiedy dotknął ściany końcowej, na chwilę zapomniał spojrzeć na tablicę wyników. Wiedział już, że dał z siebie wszystko i to było jego zwycięstwo. Dopiero potem uniósł głowę i zobaczył cyfrę 3 obok swojego nazwiska. Trzecie miejsce. Brązowy medal. Na twarzy pojawił się uśmiech, jakiego jeszcze nigdy nie miał, bo to nie był tylko medal. To było potwierdzenie, że najważniejsze zwycięstwo odniósł wcześniej. Wtedy, gdy przestał porównywać się z innymi i zaczął ścigać się sam ze sobą.
Spojrzał na trybuny, gdzie mama klaskała z dumą, a trener uśmiechał się szeroko. Widzisz? Powiedział później trener Marek. Gdybyś się poddał, nigdy byś nie poczuł tego smaku zwycięstwa, a to dopiero początek. Od tego dnia Franek już inaczej patrzył na sport. Wiedział, że będą kolejne przegrane, że nie zawsze uda się stanąć na podium, ale nie traktował tego jak końca świata. Zrozumiał, że porażka to nauczyciel, a nie wróg, że każda przegrana uczy go cierpliwości, dyscypliny i odwagi, że najważniejsze nie są medale, lecz droga, którą pokonuje każdego dnia. Od pierwszego skoku do ostatniego nawrotu. Franek nadal kochał wodę i marzył o wielkich wyścigach, ale już nie dlatego, że chciał mieć pełną szufladę medali. Chciał być lepszą wersją samego siebie. A to jest największe zwycięstwo, jakie może odnieść każdy sportowiec. I tak kończy się historia Franka, chłopca, który chciał zrezygnować, bo wierzył, że nie ma talentu. A odkrył, że prawdziwą siłą jest umiejętność podnoszenia się po upadku. Bo w sporcie i w życiu zwycięzcą nie jest ten, kto nigdy nie przegrywa. Zwycięzcą jest ten, kto nigdy się nie poddaje.
Koniec.
Dziękujemy za wysłuchanie naszej wieczorynki. Zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić nowych bajek.